Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie jesteśmy na GeForce Skinsie. Zachęcam was tutaj, żebyście weszli sobie w ten oto plusik i zmienili sobie kodzik tutaj na Lamianyty. Macie go w reflinku. No i oczywiście zachęcam, żebyście doładowali sobie, bo no fajny drop jest skrzyneczek na GeForce Skinsie. Jeżeli nie macie gdzie sobie otwierać skrzynek, to właśnie polecam GeForce Skinsa. A tutaj widzę, że ktoś sobie potworzył Case Battle, więc sobie do nich podłączamy. No i zobaczymy sobie, czy coś wygramy. No chciałbym wygrać na sam start. I zaraz spróbujemy sobie zrobić jakiś fajny proficik. Na sam start siada nam złoty 11. Mam nadzieję, że wygram. No nie, no przegrałem sobie, no kurde. Ale gratulacje, bo sobie zgarnął ile? Ponad dyszkę, a wydał 4 złote, więc no wy też tak możecie zrobić, wy też tak. O, tutaj mamy jakąś droższą. Dobra, dołączymy sobie do tej droższej. Zobaczymy sobie, co ciekawego będzie. Cztery skrzynki o łącznej wartości 19,9 groszy. No niestety pierwsza nie jest znowu na moją korzyść. Druga już jest dla mnie. Na razie sobie wygrywam, bo miałem lepszego tego skina, bo te emeczki bazyliszek są takie same. No i teraz AWP Wormgod, więc chyba sobie wygram. Tak jest, dokładnie, wygrywam sobie. 28,45. No kurde, fajnie poleciało, fajnie. Dobra, dołączymy sobie do MP7. Mam nadzieję, że tutaj, no taka, nie wiem, w sumie co tutaj może nam polecieć. A czy to w ogóle skrzynka z MP7? Tak. No w sumie Neon Play, tak to się nazywało? Neon Play nie jest zły. Mogło być gorzej, mogło być lepiej, ale na plus jestem. Tego All tutaj kurde mogę ładnie ograć na pieniądze dzisiaj w sumie. Zobaczymy sobie, czy teraz siądzie. I to jest moje, no niestety teraz All. No kurde, to 2-1 chyba ze mną wygrywa. Dobra, dołączymy sobie do jeszcze jednej i tutaj też znowu All, Milspeki. No dobra, zobaczymy sobie, co tam ciekawego z Milspeka nam poleci. No i tym razem wygrywa sobie... Ja wygrywam o 4 grosze, o, no to gituwa. Dobra, otworzymy sobie Luxury Knife. Standardowo już w sumie tak jak to widzicie na moich odcinkach. Spróbujemy sobie potwierać skrzynki 5% Knife, leć do tego Bowie. Kurde, kurde. Dobra, weźmiemy sobie wszystko, wrzucimy w kontrakt. Cyk, podpiszemy sobie 20 zł. Chyba mi starczy skinów, czy... Tak, dobra, starczy. I sobie pójdziemy pootwierać skrzynki 5% knife, tak jak mamy w tytule. 367, jakaś nawaja. 271, no kurde lipa, ale dobra, idziemy 5% knife. A tutaj mamy jeszcze case battle, ale na 4 osoby to nie dołączamy już, nie dołączamy. 5% knife. Dobra, jednak nie było takich fajnych skrzynek z kosami, jakie chciałbym. To sobie pootwieramy po prostu jakieś skrzynki profitu. 42 zł wydamy sobie, no i mamy 1% na Gut Knife'a Ultraviolet. Mam nadzieję, że może coś się uda. Ajajajajaj. No było blisko, było blisko. 70% na profit.
Kurde, co to może być? AWP Fever Dream, AWP Elite Build, AWP Mortis. No dobra, otworzymy sobie jedną. Zobaczymy sobie, co z niej poleci. Jak poleci coś dobrego, to sobie weźmiemy jeszcze jedno. Stój, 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 jest, dobra. 4 złote profity, no w sumie zawsze coś. Mogło być gorzej. 4 złote to jednak zawsze coś. Sfrizowało wam ekran. 11, 12 zł profitu tym razem, dobra. 50 na 50% profit. Tutaj mamy AWP Asimov już, 50 na 50, ale jednak nie do końca. Dobra, otworzymy sobie inaczej. I proszę bardzo, co tutaj nam poleci ciekawego? Czy będzie na 405% AWP Asimov? No niestety nie. Pit Viper jednak okazuje się silniejszy w tej skrzynce. Ale co to jeszcze ciekawego nam poleci sobie? Dragon Kinga bym nie chciał, chciałbym coś droższego może. S Profit plus Owl. Ile jest procent tego Owla? 001, dobra. Zobaczymy sobie, czy chociaż ten USP Cortex siądzie. Za... nie wiem, ile on może być, ale siedzi, dobra. To ile tutaj jest? 5 zł zysku, dobra, fajnie. Ile jeszcze mamy? 157. S Profit to jeszcze, skoro to jest jakaś za 22, te droższe sobie pootwieramy. No kurde, jakby coś z tego poleciało. Dobra, to tych sobie bym otworzył z 3 skrzyneczki. No jak S Profit, to zobaczymy sobie, czy Vanish daje nam S Profit. No czy to będzie profit, to ja nie wiem. No właśnie, niestety nie. Dobra, profit ten Galila Chatterbox bym nie chciał go. Mam 80% profit, to za dużo. No i tu jest ciekawa skrzynka, na którą nie mam niestety środków, ale nie, nawet bym nie odważył się zaryzykować, żeby otworzyć tą skrzynkę. Nawet bym się nie odważył, bo to totalnie sensu by nie miało, bo zysk albo ile? Zysk stówka, a strata 200, no to już jest spora różnica. Dobra, co bym to jeszcze otworzył? Jedziemy sobie dalej. Profit 99,99%. Dobra, zobaczymy, czy taki profit. Nawet nie wiem, ile wydałem na tą skrzynkę, bo nie zwróciłem uwagi, ale to jakaś tania była chyba. USP Blueprint, na którego było 5% szans. Jest zysk. Dobra, 9 zł wydałem. Zobaczymy sobie, czy jest na pewno 99% szans na profit. Zobaczymy. AWP Fever Dream. No dobra, dobra. Czy ta skrzynka jest taka fajna? To będzie fajna skrzynka, czy nie? Chyba tak, chociaż nie do końca. I jak ocenić teraz tą skrzynkę? Dobra, otworzę sobie jeszcze 3 razy. Nie, nie mogę. To 2 razy sobie jeszcze otworzę.
I zobaczymy sobie, czy na pewno ta skrzynka jest 99% profit. Chyba nie. Nie, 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 nie ma sensu. 14 zł straty, teraz to 99% niestety nie siada. Jakiś case battle był. Za ile? A, już ktoś dołączył. Dobra, to sobie weźmiemy kontrakt i zrobimy sobie upgradera. I zobaczymy sobie, czy coś fajnego z tego wyciągniemy. Mamy tutaj z dwie stówki, może w skinkach. Dobra, jest 10 skinków już. I zobaczymy sobie, czy siada. 8 zł nie jest źle. Dobra, weźmiemy sobie teraz 56. I dostajemy 37, no już gorzej. Ile mamy tutaj? Dwie stówki będą, czy nie? Są dwie stówki, 188. Jakaś naklejka, która jest warta 133. No dobra, no to oczywiście standardowo na sam koniec odcinka idziemy sobie na upgradera. I kurde, co by tu sobie... Nie, tutaj będzie 5% szans za te... A, Flip Doppler może? Dobra, Flip Doppler. Więc ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Jutro niestety bez odcinka, ale będzie streamek. No i to wszystko. Do usłyszenia jutro. Siemano!